Mariola, mecz BKS Profi Credit z Grot Budowlanymi Łódź nie wyglądał chyba tak, jak wszyscy się spodziewaliśmy. Tutaj wszyscy chcieliśmy i marzyliśmy o tym. Znowu porażka i o te ligowe punkty będziemy musieli powalczyć w następnym meczu.
Ani ten mecz nie wyglądał tak, jak byśmy chciały, ani wcześniejsze mecze, nie ma co ukrywać, nie wyglądały tak, jak chciałyśmy. No niestety, ciężko cokolwiek powiedzieć na dzień dzisiejszy. Jest nam po prostu wstyd, to co ja mogę powiedzieć, mi wstyd i przykro, że tak się dzieje. Myślałam wcześniej, że no, losy nasze się odwrócą, aczkolwiek tak się nie dzieje, no ale póki piłka jest w grze, gramy dalej, nie poddajemy się i będziemy walczyć do końca.
Te dwa pierwsze sety inne niż ten trzeci, ten ostatni. W pierwszych dwóch sporo walki, szanse nawet na wygranie tego drugiego seta i coś się zacięło w końcówce i już ta niemoc trwała później również w trzeciej partii.
No, kolejny mecz wygląda bardzo podobnie jak wcześniejsze mecze. Na początku jest fajnie, jest walka. Pierwszy set w sumie wygrywamy czasami no super, a potem coś zaczyna się dziać, coś się zaczyna zacinać i nie idzie to dobrze, nie idzie tak jak po naszej myśli, tak jakbyśmy tego po prostu sobie życzyły, nie tylko my, ale i kibice, których no niestety chciałabym przeprosić w tym miejscu za naszą postawę.
Nie sposób nie zapytać, bo dzisiejsze spotkanie było debiutem amerykańskiej rozgrywającej Eriki Handley i ten debiut chyba wypadł dobrze. Jak ocenisz jako starsza koleżanka swoją nową?
Zgodzę się z tobą, tak, zgodzę się z tobą, naprawdę bardzo fajnie zagrała, bez żadnej presji. Bardzo dobry mecz, myślę, że no, w jej wykonaniu myślę, że będzie z dnia na dzień coraz, coraz lepiej, z meczu na mecz będzie coraz lepiej.
Sylwia, dwa pierwsze sety bardzo wyrównane, można powiedzieć. Ten trzeci już zdecydowanie pod wasze dyktando. Co się tak naprawdę stało w tej przerwie między setami, że jednak to Łódź 3-0 wygrała?
Ciężko powiedzieć, co się stało. No ta przerwa jest taka zaczarowana, prawdę mówiąc. My chciałyśmy bardzo już w tym trzecim secie skończyć to spotkanie i dać już z siebie wszystko tak naprawdę, żeby ten mecz skończyć za 3 punkty i wygrać. To, że się tak fajnie udało w takim stylu, no to tylko może cieszyć.
Nie sposób nie zapytać o to, że wracasz tak naprawdę do bielskiej hali, do tych kibiców, którzy też skandowali po meczu twoje nazwisko. Chyba miłe są takie powroty, tym bardziej, że mecz zwycięski.
Tak, strasznie są miłe takie powroty. Ja właśnie wczoraj, jak przyjechałam tutaj wieczorem do Bielska, to tak z Natalką Struzik nawet rozmawiałyśmy, że to jest dla mnie tak duży sentyment, że nawet jak dzisiaj rano wchodziłam na halę tutaj na rozruch, to aż mi się łezka wokół zakręciła. No bo to były 4 lata spędzone tutaj naprawdę wspaniałe dla mnie. I wracam tutaj z bardzo, bardzo dużym sentymentem i radością.
No i jeszcze jedno pytanie o debiutującą w Orlen Lidze i w BKS Profi Credit amerykańską rozgrywającą Erikę Handley. Trochę zaskoczenie, że wyszła w pierwszym składzie dla Was?
To, że wyszła w pierwszym składzie, chyba nie było dla mnie osobiście zaskoczeniem. Wiedziałyśmy tyle, że jest. Jak gra, nie miałyśmy pojęcia i po prostu reagowałyśmy na to, co widziałyśmy na boisku, ale wydaje mi się, że będzie dużym wzmocnieniem dla dziewczyn.